Myślę, że to nie jest kwestia grania co tydzień czy co 3 dni. Parę rzeczy pozmienialiśmy, troszeczkę zoptymalizowaliśmy naszą grę w ataku, zmieniliśmy też ustawienie i myślę, że to wszystko idzie ku dobremu. Na pewno szachów koszykarskich oba zespoły będą świetnie przygotowane. Oba zespoły też wyróżniają się obroną w tym sezonie. Mają swoje problemy w ataku. No i myślę, że to będzie dobre widowisko. Z tego miejsca chciałbym zaprosić wszystkich kibiców Astorii Bydgoszcz w niedzielę na 16:00 Sisu Arena. Musisz tu być.